Halo Rzeszów. Znajdujemy się obecnie pod restauracją Warszawska osiemnaście, oczywiście na Warszawskiej osiemnaście. Mieści się ona w kompleksie Skyrest. Będziemy sobie tutaj troszeczkę rozmawiać, smakować, także zapraszamy do oglądania. Skąd pomysł na nazwę?
Pomysł na nazwę to tak naprawdę kwestie praktyczne, bo adres i nazwa jest ta sama, względy pragmatyczne.
A jaki jest zamysł tego miejsca?
Ta restauracja to tak naprawdę taki model hybrydowy restauracji, bo mamy do, dostępne jedzenie bemarowe, czyli takie na szybko. Ktoś nie ma czasu, chce wpaść na piętnaście minut. Mamy bemary, ktoś nie ma czasu, a chce dobrze i smacznie zjeść, no to odwiedza nas. Ale jeżeli ma ktoś ochotę na coś takiego bardziej wykwintnego, typu dania à la carte, no to może skorzystać z naszej oferty z karty i dodatkowo co trzy miesiące zmieniamy nasze menu, wprowadzając tematyczne wkładki, tam zimowa, jesienna, letnia.
Jakie jest twoje ulubione danie?
E, Moim ulubionym daniem składki zimowej jest burger z camembertem. E, Posiada połączenie słodkiego i słonego, więc bardzo, bardzo mi odpowiada to połączenie. E, Jestem z tych osób, które właśnie to lubią E, i myślę, że, e, że tutaj jeszcze mogę wspomnieć o naszym e, menu e, głównym. E, Chyba, chyba jedną z taką pozycji, która najbardziej mi odpowiada, to jest tutaj e, makaron carbonara. E, Można się nią naprawdę najeść, także polecam.
Mamy tutaj naprawdę mnóstwo dobroci. Jeżeli chodzi o mnie, to mi najbardziej posmakował bajgiel z y, pozycji śniadaniowej. Jest to bajgiel z łososiem, awokado. Coś, co powinniśmy jeść często na śniadanie, bo jest dużo wartości. No, a jeżeli chodzi o to, co innym smakuje, no to Maćku, Maćku, co tobie smakuje?
Ja z kolei dzisiaj przyjechałem jako miłośnik kuchni meksykańskiej stestować nową wkładkę, która już niedługo będzie na Warszawskiej. Ze wszystkich pozycji, czy to burrito, czy quesadille, czy ten, czy też tacosy, które tutaj są. Dla mnie burrito jest top jeden, ale jeszcze powiem wam, że tutaj kosztowałem, gdzie jest? O, tutaj mięsko i też jest bardzo dobre.